Dzień dobry wszystkim, tego wspaniałego, słonecznego dnia. Słuchajcie, czekam, co za niespodzianki mnie tutaj oczekują dzisiaj, bo tych niespodzianek jest coraz więcej i to każdego dnia, nawet siedząc w domu. A na razie w nocy była burza. Oczywiście liści napadało. Nie ma się co czarować. Aha, no to jak zwykle standardowe czyszczenie basenu mnie czeka, jak co rano. Proszę bardzo. Liście są, żeby nie było miękkiej gry. A tam zobaczcie, już od rana siedzi Ewunia i przy kawce odpowiada na wasze wiadomości. Także nie żałujcie nam, niech ma dziewczyna co robić. <laughs> Bo strasznie ją widzę, że jej to sprawia dużą przyjemność, odpowiadanie rano przy kawce na wasze komentarze. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie oczywiście. A to Ewuniu powiedz dzień dobry.
Dzień dobry. A jak nie mam komentarzy, to nie mam co robić, słuchajcie.
Tak i wtedy na mnie pokrzykuje.
Tak, a
A tego przecież nikt by nie chciał, a szczególnie ja.
oczywiście, że nie. <laughs> Ale tak sobie pomyślałam, że rzeczywiście ten basen mógłbyś wyczyścić. Może by się zdecydowała wskoczyć dzisiaj do tego basenu.
Jezu, jak to?
Jak to?
Zabieram się do roboty.
Szybko! <laughs>
Powiem wam tylko, że tutaj w tym domu to człowiek chodzi jak po polu minowym. Tu w nocy trzeba uważać, żeby żab nie rozdepnąć, ale cokolwiek się nie dzieje, cokolwiek nie robisz, to musisz patrzeć, żeby nie uszkodzić jakiegoś zwierzęcia. Proszę bardzo, teraz chcemy odsłonić żaluzję i patrzymy, a tu taki, nie wiem, woła ktoś o pomoc. Co tam się, wyłaź tam, no gdzie, no i co?
O, stopy pokazał ci.
Dobra, ciągnij go do góry.
Teraz?
No wyciągaj go, no.
Ale się boję, jak mu skrzywdę zrobimy.
No nie, a co mam zrobić, no? Wyłaź stąd.
A, to on do mnie idzie. O.
O, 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 o.
O.
Już tam polas, już go ciągnij do góry.
O, drugi tam jest u góry. Widzisz go?
No widzę, no przecież to są mądzioły, no niech sobie radzą po prostu, no bez przesady, no.
No i co, mam teraz ciągnąć do góry?
Ciągnij do góry, delikatnie ciągnij, żeby zdążyły uciekać. Tamten tam, no kręć, kręć.
Się kręci. <laughs> Się kręci na wałku. <laughs> Widzisz go?
No widzę, no.
A ten jest inny, nie?
No tamten jest większy po prostu.
Jezu święty, dobra.
Dobra, kończę filmowanie tych głuptaków po prostu, bo to
No, gdzie to poszło już?
gekony szaleją w natarciu.
Ty, znowu jest. <laughs> Alan mówi, że się muchy boi. <laughs> Ale mucha jest. Rzeczywiście znowu jakieś bydle wielkie przyleciało.
No przecież to ma ze 3 centymetry, Ewa.
Nie, no trzech to może i nie ma, tak?
2,5 na pewno.
Ale nie wiem, czy ja na nią patrzę. Mucha jest tam, to czarna plama, ale rzeczywiście jest duża.
No ona jest taka, Ewa.
No Alan znowu atakuje.
Tu są same kosmosy, Ewa.
No.
Ty zobacz na to, co tu siedzi.
Co? Gdzie?
Modliszka jaka wywalona w kosmos.
Ty, ale rzeczywiście, o jaka wielka. Ale wielka, no. A ty, ona ma drugą nogę, czy tylko jedną ma?
Nie wiem.
A modliszki w ogóle mają dwie chyba, nie? Czy jedną?
Jedną nogę mają. O czym ty w ogóle opowiadasz?
<laughs> Nie wiem. No to co łapie tak atakuje.
Gdzie jest mucha?
Weź, bo ją zwrócisz.
Ty, ona chyba nie żyje, wiesz? Bo ona się nie rusza.
To może... Boże święty Alan.
No nie, no ona już jest martwa od dłuższego czasu.
No to czemu ty mnie tak straszysz nią? Pokazujesz mi teraz ten. A tutaj widzę, że krowy się pasą i każda ma taki wielki dzwonek przyczepiony, żeby było wiadomo, kołatkę taką, żeby było wiadomo, gdzie jest.
Kołatkę, kochanie.
Oczywiście jadąc tak, wzbudzamy ciekawość lokalsów. Każdy się patrzy, co my tutaj robimy i kto my jesteśmy, bo oczywiście nikt nas wcześniej tutaj nie widział. Ale jesteśmy na takiej typowej wsi właściwie. I tak jak widać, wszystko jest, mogę powiedzieć, że zadbane. Nie jest zapuszczone, prawda?
Tak, tak mówię, to jest...
Są takie miejsca, że rzeczywiście jest gdzieś coś nie ten, są jakieś niedociągnięcia, ale ogólnie jest ładnie.
No ale my jesteśmy tu, wieś, tu nikt nigdy nie docierał, prawda?
Widać, że ludzie dbają, tak. Tak.
Zobacz, każdy domek czy coś tam, trawka przycięta, tu nie ma klepiska pod domem.
Tak, wszystko ładnie zrobione, zadbane. No fajnie jest. No więc tak, znaleźliśmy się w kolejnym bardzo dziwnym miejscu.
Znaczy, nie wiem, czy takim dziwnym, myśmy się tu dziwnie znaleźli, bo przez przypadek zupełnie. Bo co? Bo wyjechaliśmy się przejechać po prostu.
<laughs> Na plażę jechaliśmy. I znaleźliśmy miejsce Win Wonders. Z ciekawostek powiem, że znowu jest bardzo pusto wszędzie. Są budynki przed nami, które są dwupiętrowe, czyli jest parter, pierwsze piętro. Ale dziwną rzeczą dla mnie jest, w tych budynkach po prostu nie ma schodów.
Nie ma schodów, a poza tym jest wszystko w piasku. Piasek jest, nie ma żadnych płytek, nie ma niczego. Są same okna, żadnych rur położonych, więc podejrzewam, że jeżeli ktoś to chce kupić czy wynająć, to zapewne będzie musiał zadbać o to, żeby sobie zrobić schody na górę.
Ponieważ znaleźliśmy się tutaj przez przypadek, to pewnie dzisiaj do środka nie będziemy wchodzić, ale mówię, no jest takie, słuchaj, te fontanny to imponujące są, cały zamek zbudowali. Muzyka leci, oczywiście, jak wszędzie w Wietnamie. Ale zajdziemy, bo pewnie się tutaj wybierzemy po prostu, bo się okazało, że... Zresztą no tak, no Phu Quoc nie jest duże, tu właściwie wszędzie da się dojechać bardzo szybko. Dojść może przesadziłem, ale tu macie imponującą fontannę, a tu macie wejście do Phu Quoc Wonders. VinWonders, przepraszam, na Phu Quoc. Połazimy chwilę tutaj w okolicy i mówię, wydaje nam się, że tutaj jest wejście, tutaj jest, że tak powiem, miejsce na cały odcinek po prostu. Także wchodzenie takie wieczorem już chyba większego sensu nie ma, ale obejrzymy, dowiemy się co, jak, za ile i dlaczego. Słuchajcie, tam wygląda tak. No tak jak mówiliśmy, w tej chwili nie mamy biletów, więc nie wejdziemy. VinWonders Up. Food, drink, souvenirs. No dobra, dobra, dobra. Mają takie rzeczy. Oczywiście wszędzie jest pusto, ale nie wiem, tu widziałeś, a tu są kasy biletowe. One działają? Nie, to jest Information Center. Dobra. Łazimy. Tak mówię, zadbane jest wszystko przepięknie, co widać. Ale ludzi za dużo nie ma, ale dla nas to dobrze. Moja uwaga jest taka, że kurczę, tak się trochę na to przykro patrzy, bo jest bakery, proszę bardzo, jest do 6:30 otwarte, jest 5:30 w tej chwili. Oczywiście nie jest otwarte, bo tu nic nie jest otwarte. Tak sobie wyobrażam, że tu sporo ludzi wtopiło duże, duże pieniądze, dzierżawiąc to na przykład od tego VinWonders, od WinPearl, czy jak ta się firma nazywa. I wiecie, i no nie ma, jest zamknięte, bo przecież tutaj nikogo nie ma poza nami. No nie, no są jacyś pojedynczy ludzie, przyjeżdżają jakieś autokary. Oczywiście, my jak pójdziemy już do środka, to nie będziemy narzekać, że nie ma ludzi, bo wszystkie kolejki nasze, prawda?
Ale generalnie tak smutno się trochę robi. Bo mówię, obiekt jest potężny, wszystko jest pięknie, ładnie, ale nie ma nikogo, no.
No.
Aha, i nie wiem, czy Ewa mówiłaś o tym, czy nie mówiłaś, że w tych sklepach, słuchajcie, na dole oczywiście nie ma schodów na górę.
O czym?
A weszliśmy do jednego, który akurat działał, to po prostu to widać, że oni sobie dorobili te schody.
Tutaj też można zobaczyć na pewno. Tutaj też są dorobione, nie?
Tutaj są dorobione?
Chyba tak.
No, gdzieś tam. Więc jak wynajmujecie takie miejsce, musicie sobie skonstruować sami schody.
Ale dziwne, bo tak naprawdę na górę nie ma żadnego wejścia, także sufit jest cały zabudowany, tylko musisz sobie pewnie wybić, nie?
Tak. Wybić, tak, tam według mnie to tak wygląda, bo mówię, no dziwny pomysł.
Dziurę tam, gdzie chcesz.
No i oczywiście wszystko zrobione na stylistykę starych europejskich, nie wiem czy europejskich, to tak bardziej disneyowych miasteczek, bo w Europie tak nie jest.
No jesteśmy właśnie pod szpitalem, to jest International Szpital na Phu Quoc, nazywa się Vinmec.
Vinmec.
Oczywiście nie mamy po co tutaj wchodzić, ale jest całkiem spory z tego, co widzę. No, pewnie tam jeszcze w głąb coś idzie. Może nie jest za duży, ale jest okej, bym powiedziała.
Ale jest polecany jako najlepszy i najbardziej profesjonalny szpital tutaj na wyspie Phu Quoc. Także jakbyście kiedyś byli i potrzebowali lekarza, to podobno najlepiej tutaj.
To najlepiej tutaj przyjeżdżać. Też wydaje się być bardzo cicho, spokojnie tutaj.
A my
A jak jest naprawdę, to też nie wiadomo. A
oczywiście najlepiej nie potrzebować tutaj przyjeżdżać.
dokładnie. Mi się wydawać by mogło, że powinno to wszystko hulać, nie?
No.
Nawet tam mają Windy Club, czyli co, znaczy się tam wiatry puszczają?
Tak, to jest taki klub, gdzie się puszcza wiatry.
Fajnie. Wjeżdżamy teraz do safari. Musimy przebyć pewnie jakąś drogę, żeby się dowiedzieć kilka szczegółów.
I zobaczyć, czy warto to miejsce odwiedzić.
Chyba taki dosyć duży, jeżeli chodzi o powierzchnię, dosyć duża powierzchnia jest tego, mi się wydaje, co?
Znaczy, słuchaj, no my jedziemy. Zobacz, jak my daleko to od drogi odjeżdżamy. To safari się dzisiaj powinno zaczynać dopiero.
No to jest tak, tak.
Jedziemy i jedziemy, co?
No. Nasz dzień się zaczął wydłużać coraz bardziej, więc chyba dzień zaczyna się chylić ku zachodowi, a my dalej jedziemy, słuchajcie. Więc jak dojedziemy, to się odezwiemy, nie? Więc tak jak myślałam, się okazało, że już jest za późno, więc już nawet nie chcą wpuszczać za bardzo do środka, więc musimy podjechać tutaj, nie wiem, może jutro, może pojutrze, co?
No, przejedziemy, zobaczymy.
Jesteśmy w miejscu, gdzie trochę więcej się dzieje, ale też nie za dużo. Zaraz tutaj wejdziemy do tego parku, ale tak dosłownie na momencik, ponieważ już jest dosyć późno, będziemy musieli uciekać, coś zjeść. No ale to dosłownie to będzie bardzo szybka <laughs> nagrywka.
To jest... Ta, ale wpadniemy wam to pokazać więcej. Teraz zrobimy tylko taki przelot, zobaczyć nasz Grand World. Ty myślisz, że mogę zjechać z tej ślizgawki?
No nie wiem, to
Aha, no taki park fajny, tematyczny.
taki park tematyczny. Chcesz zjechać z tą ślizgawką, mówisz? No jedź, ja będę cię łapać.
No dobra.
Nie wiadomo, czy jest już. Ale na pewno nie widzimy, ale na pewno usłyszymy, jak będzie Alan zjeżdżał.
<laughs>
Ty! Co to?
Chromolę tą ślizgawkę.
Co?
Chromoli tą ślizgawkę, w ogóle się nie zjeżdża.
Tylko co?
Musiałem się odpychać nogami, żeby zejść na dół.
No, piękne rzeczy. Ej, proszę bardzo.
Tarcie za duże.
Czyli co, wytarłeś wszystkie kurze, jakie były, tak?
Tak.
Fajnie. Przyjechaliśmy coś zjeść, właśnie już się robi dosyć ciemno i chciałam tak szybciutko, bardzo szybciutko pokazać ceny, po ile można kupić jedzenie, czyli tak jak widzicie Państwo, jeżeli chodzi o jedzenie, to są nazwy angielskie podane i ceny, wszystko właściwie można kupić za kwotę 50 tysięcy. Obojętnie czy jakaś wołowinka, czy ryba, czy kurczak, można wszystko kupić sobie w cenie właściwie no, 2 dolarów. Jak to będzie smakowało, wszystko zobaczymy, wszystko się okaże. Tutaj mamy jeszcze takie pokazane obrazki, czyli właściwie jakby trzeba było sobie spojrzeć, wspomóc się wizualnie, to oczywiście można popatrzeć i wybrać. Pani nam doradza kurczaka, wybraliśmy seafood z jakimś makaronem, więc spróbujemy, zobaczymy, czy będzie dobre.
Znowu kolejna niespodzianka, słuchajcie, w Wietnamie dostaliśmy makaron. Tak naprawdę, no pani mówiła, że to są chrupiące makarony. Dostaliśmy makaron
To się chrupie, jak chrupki.
chrupiący, jak chrupki, dosłownie. Z jakimiś krewetkami z zielonym. Zobaczymy dalej, czy na słodko, czy nie na słodko.
No dobra.
Więc będziemy patrzeć.
Już próbują.
No i?
Dobra, ale nie pasuje mi ten chrupiący makaron.
No, ale sami chcieliśmy chrupiący, nie? To chrupiący rzeczywiście jest chrupiący. No dobra. Jesteśmy na nocnym markecie. Alan jest zachwycony tymi tutaj. To są krewetki królewskie, chyba ktoś pisał.
Te?
Tak.
A może?
Ale... A te?
Te to mam brzydkie skojarzenie.
No ja chyba też. No i jest dużo jeszcze innych, które są dosyć ciekawe stworzonka.
Ty, to są chyba te, zobacz, to są shrimpsy, mantis shrimp.
Tak, no to są te duże, nie? No właśnie, a te tutaj to są takie, mówię, to są skojarzenia mam jedne właściwie. No i oczywiście owoce morza podane w takiej formie.
Ty, ale wygląda ładnie, co?
To jest na grilla, nie? Wszystko. To jest na grilla wszystko idzie.
Chyba tak, nie wiem.
Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj można wziąć sobie cały talerz z muszelkami i oczywiście wszystko położyć na grilla, sobie samemu zrobić. A tutaj panie walczą właśnie z tym, nie z, o Jezu, jak to się, z durianem. Mamy oczywiście plecaki, jakieś maści, mazidełka, szminki, herbaty, kawa, wszystko właściwie co tylko dusza zapragnie. Oczywiście suszony pieprz, biały i czarny. A my idziemy dalej. I oczywiście to są ziemniaki, nie?
Tak.
Podawane w takiej formie. Są ziemniaki podawane w takiej formie, więc one są smażone. Można sobie ładnie kupić. Pan robi jakieś, wycina właśnie z drewna rzeczy różne. Ogólnie jesteśmy na tym nocnym markecie, jest szwarc, mydło i powidło. Można wszystko dostać w różnych cenach. Należy czasami się może troszkę targować, jeżeli chce się taniej. Chociaż mówię, te ceny tutaj są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo niskie, także nie ma co panikować.
Słuchajcie, z takich rzeczy, co mogę powiedzieć, to jest dużo osób, które po prostu widzą turystę, przychodzą, wołają, nagabują, żeby po prostu usiąść, kupić, wejść do sklepu, żeby popatrzeć i tak dalej, i tak dalej. Także to jest taka historia. Chcieliśmy się z Państwem pożegnać na dzisiaj.
Tak, na dzisiaj się żegnamy. Jak widzicie, nasze wyprawy losowe, nawet na przejażdżki, owocują jakimiś dziwnymi miejscami, w które trafiamy.
Tak to jakoś wychodzi.
Tak.
Bezwiednie, ale tak to jest.
Tak, i powiemy wam już dobranoc. Co prawda tak się trochę śmieję, bo u was to jeszcze nie jest czas na dobranoc, jak to oglądacie na pewno. Ale dla nas to już jest taka dobranocka po prostu. Także żegnamy się i widzimy się jutro.
Dobranoc.
Tak jest.